Witam. Dzisiaj chciałam przedstawić wzór na maskotkę, jaką jest owieczka. Proszę dać znać w komentarzach, czy taka forma przedstawienia wzoru Wam się podoba. Oczywiście, jeżeli tak, również proszę o kciuk w górę oraz zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze to nie jest zrobione. Pomoże to w rozwoju kanału, jak i również da mi motywację do następnych projektów. A teraz zaczynamy. Głowa. Bierzemy nitkę jasną i robimy magiczny krąg, gdzie przerabiamy sześć oczek półsłupka. Ja będę pokazywać tutaj tylko pierwsze elementy, które są później do powtarzania. Do robótki stosuję znacznik. Jest to zwykła nitka, którą przekładam raz w przód, raz w tył. Przesuwa się ona swobodnie między rzędami, także później można ją usunąć. Rząd drugi. Powtarzam sześć razy dwa rozszerzenia, czyli tak jak tutaj zapisałam dwa V, V to jest rozszerzenie. W sumie mi to daje dwanaście oczek. Rząd trzeci. Jeden półsłupek i jedno rozszerzenie. Powtarzam to sześć razy. Powtórzenia zaznaczam nawiasem, a po znaku równości pokazuję liczbę półsłupków w danym rzędzie. Rząd czwarty. Dwa półsłupki i jedno rozszerzenie razy sześć powtórzeń. W sumie daje mi to dwadzieścia cztery oczka. Piąty rząd, trzy półsłupków i jedno rozszerzenie, sześć razy powtarzam. Rozszerzenie, tak jak widać tutaj na filmie, jest wkłucie się w jedno oczko i zrobienie w tym miejscu dwóch półsłupków. Rząd szósty do powtórzenia cztery półsłupki i jedno rozszerzenie. Da nam to razem trzydzieści sześć oczek. Rząd siódmy, pięć półsłupków i rozszerzenie, sześć razy powtarzamy. Rząd ósmy, sześć razy powtarzamy sześć półsłupków i jedno rozszerzenie. Da nam razem czterdzieści osiem oczek.
Rząd dziewiąty, siedem półsłupków i jedno rozszerzenie. Powtarzamy sześć razy. Da nam to pięćdziesiąt cztery oczka w tym rzędzie. Oczywiście pamiętamy po przerobieniu rzędu za każdym razem przekładać nitkę. Rząd dziesiąty do dwunastego, czyli trzy rzędy powtarzamy po pięćdziesiąt cztery półsłupki. Rząd trzynasty, siedem półsłupków i jedna redukcja. Literką A dużą zaznaczam redukcję, czyli z dwóch półsłupków robię jeden. Rząd od czternastego do piętnastego, czyli dwa razy, przerabiam czterdzieści osiem półsłupków. W rzędzie szesnastym sześć półsłupków i jedna redukcja. Powtarzam to sześć razy. Daje mi to czterdzieści dwa oczka w rzędzie. Redukcję również tutaj widać, jak robię na filmiku. Rząd siedemnasty do dziewiętnastego, czyli trzy razy przerabiam po czterdzieści dwa półsłupki. Rząd dwudziesty, pięć półsłupków i jedna redukcja, to powtarzam sześć razy. W sumie da mi to trzydzieści sześć oczek. Rząd od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego, czyli siedem razy przerabiam te trzydzieści sześć półsłupków w koło. Zmieniam kolor w taki sposób, że ostatni półsłupek w tym rzędzie przerabiam tylko w połowie i później łączę dwa oczka drugim kolorem. Po odcięciu nitki jasnej chowam je do środka i przerabiam rząd dwudziesty ósmy dalej, czyli pięć półsłupków i jedno rozszerzenie. Powtarzam to sześć razy. W rzędzie od dwudziestu dziewięciu do trzydziestu przerabiam po czterdzieści dwa półsłupki w koło. Rząd trzydziesty pierwszy to pięć półsłupków i jedno rozszerzenie, powtarzane sześć razy w koło, da nam to czterdzieści osiem oczek.
Cały czas pamiętam o przekładaniu nitki znacznika. Rząd trzydzieści dwa i trzydzieści trzy przerabiam po czterdzieści osiem półsłupków w koło. Rząd trzydziesty czwarty, sześć półsłupków plus jedno rozszerzenie, powtarzam sześć razy. Da mi to pięćdziesiąt cztery oczka. Rząd od trzydzieści pięć do trzydzieści siedem przerabiam po pięćdziesiąt cztery półsłupki w koło. Rząd trzydziesty ósmy, sześć półsłupków i jedna redukcja, powtarzam sześć razy, da mi to w sumie czterdzieści osiem oczek w koło. Rząd trzydziesty dziewiąty, przerabiam czterdzieści osiem półsłupków. Rząd czterdziesty. pięć półsłupków i redukcję powtarzam sześć razy. Rząd czterdziesty pierwszy, czterdzieści dwa półsłupki w koło. Rząd czterdziesty drugi, cztery półsłupki i redukcja powtarzane sześć razy. Da nam to trzydzieści sześć oczek. Rząd czterdziesty trzeci. Trzy półsłupki i jedna redukcja powtarzane sześć razy. W sumie trzydzieści oczek. Rząd czterdziesty czwarty. Dwa półsłupki i redukcja powtarzane sześć razy. W tym momencie wypycham watoliną, jak widać tutaj granulowaną, wnętrze głowy i kończę swoją robótkę. Rząd czterdziesty piąty, jeden półsłupek i redukcja powtarzane sześć razy. Da to osiemnaście półsłupków. Rząd czterdziesty szósty, ostatni, to już jest zakończenie, czyli robię sześć redukcji w koło, ale jeszcze w razie potrzeby dorabiam następne redukcje, by uściślić cały okrąg zakończenia. Oczywiście odpowiednio wcześniej dopychając watoliną wypełnienie. Tak to wygląda. W tym momencie związuję i maskuję nitkę, wciągając ją po prostu do środka. Również ugniatam po to, żeby się to lepiej ułożyło w środku. Wszelkie nitki w ten sposób maskujemy. Już nie ma to żadnego wpływu na robótkę. Zaczynamy tułów. Bierzemy kolor ciemny i przerabiamy tak samo magiczny krąg z sześciu półsłupków. Na koniec zaciśniemy nitkę i użyjemy znacznika. Rząd drugi. Sześć rozszerzeń, da nam to dwanaście oczek. Czyli rozszerzenie to jest wkłucie się w jedno oczko i zrobienie dwóch półsłupków. Rząd trzeci. Półsłupek i jedno rozszerzenie powtarzane sześć razy. Rząd czwarty. Dwa półsłupki i jedno rozszerzenie powtarzane sześć razy. Rząd piąty. Trzy półsłupki i jedno rozszerzenie powtarzane sześć razy. Da nam to trzydzieści oczek w koło. Rząd szósty. Cztery półsłupki i jedno rozszerzenie powtarzane sześć razy, czyli trzydzieści sześć oczek w koło. Rząd siódmy to pięć półsłupków i rozszerzenie powtarzane sześć razy. Rząd ósmy, sześć półsłupków i rozszerzenie powtórzone sześć razy, czyli czterdzieści osiem półsłupków w koło. Rząd dziewiąty, siedem półsłupków i rozszerzenie sześć razy powtórzone.
Rząd dziesiąty, osiem półsłupków i rozszerzenie. Powtarzamy oczywiście sześć razy. Rząd jedenasty, tu troszeczkę inaczej. Cztery półsłupki i rozszerzenie powtarzamy cztery razy. Będzie to brzuszek. I potem przerabiamy czterdzieści półsłupków do końca tego rzędu. Rząd dwunasty. pięć półsłupków i rozszerzenie powtarzamy cztery razy, czyli podobnie. I do końca rzędu przerabiamy czterdzieści oczek półsłupkiem. Da nam to w sumie sześćdziesiąt osiem oczek. Będzie to rozszerzenie na ten brzuszek. Rząd trzynasty do siedemnastego, czyli pięć rzędów następnych, przerabiamy po sześćdziesiąt osiem półsłupków w koło. Rząd osiemnasty przerabiamy jeden półsłupek i redukcję i do powtarzania zaczynamy pięć półsłupków i redukcję, to trzy razy powtarzamy i do końca tego rzędu przerabiamy czterdzieści cztery półsłupki. Tu nam się robi już w tej chwili wybrzuszenie, gdzie będzie później ładnie widać, jak to się wypcha wypełniaczem. Rząd dziewiętnasty, redukcja i do powtarzania cztery półsłupki i jedna redukcja, trzy razy powtarzamy. I resztę rzędu robimy czterdzieści cztery półsłupki. Da nam to w sumie sześćdziesiąt oczek w rzędzie. Rząd dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa przerabiamy w koło po sześćdziesiąt półsłupków. Rząd dwudziesty drugi to osiem półsłupków i jedna redukcja powtarzane sześć razy. Da nam to pięćdziesiąt cztery oczka w koło.
Rząd dwudziesty trzeci. pięćdziesiąt cztery półsłupki przerabiamy w koło. Rząd dwudziesty czwarty. siedem półsłupków i redukcja powtarzamy sześć razy. Rząd dwudziesty piąty. Przerabiamy czterdzieści osiem oczek w koło. Oczywiście półsłupkami. Rząd dwudziesty szósty to sześć półsłupków i redukcja powtórzone sześć razy w koło. Mamy teraz czterdzieści dwa oczka. Rząd dwudziesty siódmy. czterdzieści dwa półsłupki przerabiamy w koło. Razy raz. Rząd dwudziesty ósmy. pięć półsłupków i redukcja powtórzone sześć razy w tym rzędzie. Da nam to trzydzieści sześć oczek. Rząd dwudziesty dziewiąty. trzydzieści sześć półsłupków w koło. Rząd trzydziesty. cztery półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy. W tym momencie już wypełniam watoliną i zaczynam rząd trzydziesty pierwszy, robiąc trzydzieści półsłupków w koło. Oczywiście w międzyczasie uzupełniam jeszcze watoliną resztę według potrzeby. Rząd trzydziesty drugi, trzy półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy. Da mi to dwadzieścia cztery oczka. Rząd trzydziesty trzeci, dwadzieścia sześć półsłupków w koło. Rząd trzydziesty czwarty, dwa półsłupki i redukcja powtórzone sześć razy, czyli osiemnaście oczek. Tu już obcinam nitkę i zakańczam. Usuwam również znacznik. I to jest mój tułów i skończona głowa. Teraz przechodzimy do łapek tylnie. Kolorem jasnym nabieram sześć oczek w magicznym kręgu półsłupkiem.
I rząd drugi, sześć rozszerzeń, które da mi dwanaście oczek. Rząd trzeci, półsłupek i rozszerzenie, sześć razy do powtórzenia, da nam to osiemnaście oczek w rzędzie. Rząd czwarty, dwa półsłupki i rozszerzenie, powtórzone sześć razy. Rząd piąty, trzy półsłupki, rozszerzenie powtórzone sześć razy. I w sumie ten element od pierwszego rzędu do piątego będę powtarzać w łapkach górnych i w uszach. Rząd szósty, cztery półsłupki i rozszerzenie, sześć razy powtórzone, da to nam trzydzieści sześć oczek. Będziemy powtarzać w rzędach od siódmego do dwunastego. Rząd trzynasty, cztery półsłupki i redukcja, powtórzone sześć razy. Rząd czternasty, trzy półsłupki i jedna redukcja, powtórzone sześć razy, dwadzieścia cztery oczka. Rząd piętnasty, dwa półsłupki i jedna redukcja, sześć razy powtórzone, osiemnaście oczek. I wypychamy. Dosyć, dosyć sporo wypycham łapkę i przechodzę do przerabiania dalej. Rząd dziewiętnasty do czterdziestego pierwszego, dwadzieścia trzy razy przerabiam na całej długości po osiemnaście półsłupków, po czym wypycham resztę i zakańczam ro-, robiąc razem dwa brzegi. Uformowuję jeszcze odpowiednio watolinę i przerabiam półsłupkami. To jest koniec pierwszej łapki. Robię dokładnie drugą taką samą. Zostawiam nitkę do zszycia, do przyszycia I teraz łapki przednie. Również kolorem jasnym. Dokładnie robię tak jak rzęd, rzędy od jeden do pięciu w łapkach tylnych. W rzędzie szóstym do dziewiątego cztery razy powtarzam po trzydzieści półsłupków. W rzędzie dziesiątym robię trzy półsłupki i redukcję, powtarzane sześć razy. Mam w tym momencie dwadzieścia cztery oczka. I rząd jedenasty to dwa półsłupki i redukcja, powtórzone sześć razy. Tu już jest osiemnaście oczek. I przerabiam od rzędu dwunastego do dwudziestego dziewiątego, czyli osiemnaście razy, po osiemnaście półsłupków, w międzyczasie wypychając moją łapkę i kończąc dokładnie tak samo jak tylnie. Przechodzę teraz do uszu. Kolorem ciemnym przerabiam pierwsze pięć rzędów dokładnie tak samo jak łapki. Nie będę tego już teraz rozpisywać. I przechodzę do rzędu szóstego, gdzie przerabiam trzydzieści półsłupków w tym rzędzie, a rząd siódmy to trzy półsłupki i redukcja, powtórzone sześć razy. Tu w uszach nie będzie żadnego wypychania ani wypełniania wataliną. Rząd ósmy, dwadzieścia cztery półsłupki w koło. Rząd dziewiąty, dwa półsłupki i redukcja, powtórzone sześć razy w koło. I w rzędach od dziesięć do szesnastu, siedem razy powtarzam po osiemnaście półsłupków i to już jest koniec. Łączę dwie strony i po złączeniu przejdę do zrobienia dokładnie tak samo ucha drugiego. W tym momencie zostaje mi tylko ogonek. Ogonek robię kolorem ciemnym, nabieram sześć oczek łańcuszka i przerabiam półsłupkami na wysokość dwunastu rzędów. Łączę dwie końcówki, czyli początek i koniec, ze sobą tak samo jak zakończałam uszy.
Zszywam wszystkie elementy, z których powstanie mi taka właśnie owieczka. Ozdabiam tasiemką, przyszywam dzwoneczki. Oczy albo wyszywam, albo naszywam guziczki. Można użyć też bezpiecznych oczu. Do zrobienia tego projektu użyłam szydełka numer cztery oraz zużyłam siedemdziesiąt gram włóczki białej i siedemdziesiąt gram włóczki ciemnej. Obydwie były akrylowe. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.